Witam serdecznie, Jaśmin z tej strony i dzisiaj będzie o wyborach. Nie, nie o wyborach prezydenckich, to jeszcze nie ten czas. W tym momencie mamy wybory takie małe lokalne i chciałam Wam pokazać, czym to się, jak to wygląda, jak w ogóle można zacząć głosować i e, jakie ciekawostki możecie znaleźć w skrzynce pocztowej z tego tytułu. Przede wszystkim zacznijmy od tej skrzynki pocztowej, bo to y, wszystkich zawsze nurtuje i bardzo często zaskakuje w Stanach Zjednoczonych, jak tylko ma y, a to już prawo do głosowania, a to po prostu ktoś z domu ma prawo do głosowania, no to na pewno się z tym zetknął, y, zetknie prędzej czy później. To jest takie coś. Wiecie, co to jest? Nie wiecie, co to jest, bo ja też nie wiedziałam, co to jest. To jest karta do głosowania. Przychodzi Wam taka karta do głosowania. E, tutaj widzicie, że jest po angielsku i jest po, y, po hiszpańsku. Ja później tą kartę sfilmuję osobno y, telefonem i tam do, do, czy, czy kamerą i dorzucę, tak żebyście widzieli e, wszystkie elementy bardzo wyraźnie. I jest informacja, że wybory są e, we wtorek trzydziestego, y, trzydziestego sierpnia, kiedy są, kiedy są y, otwarte tutaj y, te elementy grozy, żeby tam wrzucać te karteczki. E, no i dlaczego, i to, to była pierwsza rzecz, że w ogóle mnie zdziwiło, że coś takiego przysyłają, a druga sprawa jest taka, że dlaczego we wtorek? W Polsce są zawsze wybory w weekend, a tutaj jest takie przeświadczenie, że weekend to jest dla rozrywki, dla rodziny, a nie po to, żeby głosować, bo państwo i takie sprawy w ogóle formalne to się w tygodniu załatwia. No więc we wtorek, nieważne, czasami bardzo często można pójść, można porozmawiać z szefem, czasem niektóre firmy w ogóle pozwalają wychodzić, nie ma problemu na, na głosowanie, w zależności gdzie się pracuje. Czasem można pójść na lunch, można pójść przed pracą, można pójść po, po pracy, więc to nie ma najmniejszego problemu, żeby te, żeby te wybory sobie tam odhaczyć w ciągu dnia, a nie tam specjalnie chodzić gromadą w niedzielę, jak to w Polsce bywa. I w ogóle, żeby coś takiego dostać, znaczy ja nie jestem pewna, czy, czy żeby coś takiego dostać, to to jest konieczne, ale ja to już mówiłam właśnie o tym w, w, w tym filmiku o Atora, że w Stanach jest łatwiej kupić broń niż zagłosować. Nawet jak się jest obywatelem. Kupić broń można nawet jak się jest zielonokartkowcem. Ale w momencie, kiedy jest się obywatelem, to żeby kupić broń, to mówiłam, wystarczy być niekaranym, pokazać dowód ze zdjęciem, oni sprawdzają, sprzedają. Natomiast żeby zagłosować, teoretycznie logika by nakazywała, że trzeba zrobić to samo. Trzeba pójść do swojego okręgu, tak jak w Polsce, pokazać jakiś dowód tożsamości, oni sprawdzają, czy jesteś na liście i zagłosujesz. To tak nie działa. To w ogóle tak nie działa. To polega na tym, że żeby w ogóle zagłosować, to trzeba yy, yy, się zarejestrować do głosowania. Polega to na tym, że wypełnia się pewien formularz. Jak będziecie chcieli, to ja wam kiedyś pokażę, jak to zrobić, jak jesteście strasznie zainteresowani.
Tylko to są takie biurokratyczne duperele, nie wiem, czy to kogoś interesuje. E, I tam po prostu się wypisujemy imię, nazwisko, trata, tata. E, I możemy tam zaznaczyć, czy jesteśmy republikanami, czy jesteśmy demokratami, czy jesteśmy niczym. E, I to się wysyła i po dziesięciu dniach e, przychodzi nam w poczcie, e, na, na skrzynkę pocztową, tak? Przychodzi nam karta do głosowania. Ta karta do głosowania jest imienna, ale nie jest ze zdjęciem. I oto są troszeczkę takie, no cały czas są kontrowersje, trochę takie bijatyki w Stanach Zjednoczonych, bo macie kartę, tak, na przykład Zuzia Pipsztycka i y, nikt wam nie sprawdza, jak pokazujecie tą kartę y, w miejscu głosowania, czy jesteście Zuzią Pipsztycką, czy nie, bo oni wierzą, że jak pokazałaś, no to musisz nią być. Oczywiście, że legitymowanie się czyjąś y, kartą do głosowania to jest przestępstwo. To, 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 to wiadomo, tak, ale y, no to daje pewien taki... Czy nie powinno to być dokument ze zdjęciem? Powinien, tylko jaki? Bo z jednej strony mogą być prawa jazdy, no ale prawa jazdy są też wydawane i rezydentom, i ludziom na wizach, e, i nawet nielegalnym czasami. Czy, no dobrze, no to paszporty, ale w tym kraju mało kto ma paszport, to jest chyba kilkanaście, może dwadzieścia procent góra ludzi, którzy posiadają paszport, bo robią to wtedy, kiedy mają jakąś potrzebę wyjechać w ogóle za granicę. E, najczęściej do Europy, albo gdzieś tam, albo do Azji. Więc tam, więc no, no, no co, ma, macie biegać po prostu z dokumentem, natu-, informacją, certyfikatem naturalizacji, czy, czy aktem urodzenia, że tu jesteście i macie prawo? Nie, więc oni to rozwiązali, że taki dodatkowy dokument, ponieważ dowód osobisty to dowód, to, to nie ma dowodu osobistego, bo prawo jazdy służy za dowód osobisty. No i są z tym problemy. I jak już się zarejestrujecie, no to i tak po prostu rejestrujecie się do konkretnego y, okręgu. Rejestrujecie się tak, że pani Zuzia Pipsztycka się zarejestrowała w okręgu na przykład Palm Beach County i ym, podała swój adres i tam jej powiedzieli, że tam ma pani pójść w tym konkretnym miejscu, nie za bardzo chyba może gdzie indziej, w tym konkretnym miejscu ma pójść i tam oddać głos. A jeżeli pani Zuzia pomyśli sobie, no dobrze, ale ja się właśnie przeprowadziłam do Miami, albo yy, yy, i też mam tą kartę do głosowania i to bym poszła w Miami głosować, nie? No, logiczne. No to musisz jeszcze raz wypełniać te wszystkie papierki i znowu się rejestrować do głosowania. To nie jest to, że to nie jest automatyczne, to nie jest, to tam nikt nie grzebie w papierach. I dlatego bardzo dużo ludzi w Stanach Zjednoczonych, obywateli, nawet urodzonych tutaj, nie jest zarejestrowanych do głosowania. To jest absurd. Oni mogą krzyczeć, chodzić, nosić transparenty, a, a bardzo dużo osób może po prostu nawet... No, czas, no nie to, że nie wiedzieć, jak to zrobić, bo to jest w miarę proste, ale czy to jest lenistwo, czy to jest cokolwiek. Mają tam ludzie jakieś paranoje, że jak się zarejestrują do głosowania, to ich F B I będzie śledziło, jakieś takie kretynizmy. W każdym razie są miliony ludzi, które nie, nie zarejestrowane i nie mogą zagłosować, nawet jak są tu urodzeni, ich rodzice byli tu urodzeni, ich dziadkowie byli tu urodzeni. Nie, najpierw się trzeba zarejestrować. Kończymy rejestrację, wracamy do tego cudownego papierka. E, więc jeżeli chodzi o to, co jest w środku, W środku y, znajdują się przede wszystkim takie informacje ogólnie, jak wygląda, y, jak wygląda głosowanie, y, co, y, jakie tam zasady panują. Jak będziecie chcieli, to ja wam mogę wrzucić po prostu skan tego, to sobie poczytacie. Y, co można zrobić, czego nie można zrobić, czyli takie bardzo ogólne informacje, które powinien, powinien każdy z nas wysyłać, bo nie można... Y, się wydaje, że w Polsce takie, że oni zakładają, że jak ktoś coś pokażą przez chwilę w telewizji, w wiadomościach, albo wydrukują to w jakiejś gazecie, to wszyscy ludzie będą mieli do tego dostęp. Ja uważam, że to myślenie jest błędne. I też widzicie, że jest napisane, że to jest sample ballot, czyli to jest prób, próbka taka, że możecie to ze sobą wziąć na głosowanie, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, ale nikt wam tego <laughs> nie przyjmie jako dodatkowy wasz głos, bo po prostu tu jest informacja, że to jest po prostu próbka, a nie, a nie prawdziwe. I to, co widzicie w tym momencie, to jest tak zwana już karta do głosowania. Ona będzie wyglądała dokładnie tak samo na e, głosowaniu. I pierwszym szokiem jest to, że nie ma krzyżyków. Nie ma. W Stanach jest e, system łączenia strzałek. Łączenia takiego, jak się w, tam w, w przedszkolu, czy tam na początku podstawówki się łączyło kropki, żeby obrazek wyszedł na przykład misia, to tu łączymy strzałki, żeby ktoś wygrał jakieś wybory. Nie ma u nich w ogóle pojęcia y, y, krzyżyka. Ja nie wiem, nie, nie wiem, z czego to wynika, czy po prostu to była kwestia taka, że y, za dużo ludzi się, się myliło, dawało za duży krzyżyk, no nie wiem. A, y, natomiast tutaj są wszystkie instrukcje, nawet jest obrazek pokazany, jak to należy zrobić, żeby, nie, żeby tego nie zepsuć. No i tutaj są wybory. I to są wybory, jak mówiłam, lokalne. Tu się nie ma co napalać, że to są wybory, yy, wybory prezydenckie. Wybory prezydenckie na pewno w jakimś tam stopniu będą podobne. Jak przyjdzie mi taki ballot, to ja, taka karta do głosowania próbna, to ja wam też oczywiście pokażę. No i myślę, że jest tu wiele takich ciekawostek i wiele rzeczy, które wydaje mi się, że fajnie byłoby wprowadzić w Polsce. Znaczy w ogóle sam pomysł wysyłania takiej karty do głosowania wydaje mi się niegłupi, bo tu można sobie zobaczyć. Bardzo sobie to cenią starsi ludzie, bo oni bardzo często sobie czytają nazwiska, sprawdzają, kto jest na listach, mogą pójść, mogą się dowiedzieć czegoś o takiej osoby. Ja wspominałam o bibliotekach w Stanach, więc tam też można pójść i się dowiedzieć po prostu, kto, kto zacz w ogóle, co ten człowiek zrobił wcześniej, dlaczego on jest na tej liście. Um, I po prostu te, w ten sposób zbudować sobie wiedzę, a nie, że przychodzicie, prawda, karta do głosowania, jest partia X, którą lubicie, albo mniej lubicie, albo partia X w ogóle, na którą chcecie głosować. Rozpoznajecie może dwie, trzy osoby z listy, a reszta to nie wiadomo, kto to jest. I to jest takie, to jest taka, takie losowanie, no chyba że śledzicie politykę lokalną bardzo uważnie. Więc to jest wysyłane, no jest, no, no dwa tygodnie, dwa tygodnie przed, Przed głosowaniem dwa, dwa, jak mówię, trzy tygodnie. E, więc, więc jest wystarczająco dużo czasu, żeby się zorientować i, i to buduje taki, e, no, taką, taką świadomość w społeczeństwie. Co jak mówię, to są wybory lokalne, więc znowu nie, ludzie nie przywiązują do nich aż takiej wagi, a szkoda, bo powinno się. Ja powiem dlaczego. <clears throat> Tutaj są na przykład takie rzeczy jak public defender, czyli obrońca z urzędu i to jest szef, oczywiście naczelny. E, są także e, e, senatorzy, Dystrykt dwudziesty dziewiąty, tak? O, obydwaj są z demokratów, to jest na przykład pokazane, jak jest dem, to znaczy, że to jest demokrata i y, w tych kwestiach to po prostu, y, w tych przypadkach dwóch jest pokazane, że oni, oni tam są z jakiejś partii politycznej, a w innych przypadkach to jest nieistotne i niezależnie od tego, czy oni są w partiach politycznych, czy nie, y, to po prostu się tego nie wykazuje na karcie do głosowania. Y, tutaj także jest... Y, E, oprócz senatorów, no, którzy, którzy, którzy wiemy, jeszcze cały czas powtarzam, proszę głosować na jednego, proszę głosować na jednego, proszę głosować na jednego wszędzie. E, mamy także wybory sędziów okręgowych i uważam, że to jest genialna rzecz, że to nie każdego sędziego się wybiera, tylko się tam wybiera tam, tam e, szefa głównego okręgu. E, głównie po to, i jak się mnie zapytać na przykład, jak długa jest kadencja, to kadencja zależy od stanu, w ogóle okręgu y, y, i, i wszystkiego. To jest bardzo skomplikowany ten system sprawiedliwości tutaj i, i nie chciałabym w to wchodzić, po prostu e, w, na Florydzie chyba już sześć lat. I niektórzy sędziowie mogą być wybrani na drugą kadencję. Tu chodzi o to, że po prostu jeżeli uważacie, że sędzia jest przekupny, że on źle osądza, albo źle prowadzi urząd, albo na przykład, że nie podobają wam się e, wyroki, które były wydawane, że były za, za, za mocne, albo za lekkie, albo cokolwiek, to po prostu możecie sędziego po prostu wy, wywalić. Wy ludzie. Uważam, że to jest fantastyczna sprawa, bo wy macie w jakimś tam stopniu wpływ. O ile macie za pomocą łączenia strzałek, tak, to, to każdy głos się liczy, tak? I to jest istotne, dlatego że mm, pamiętam, że była taka dyskusja na temat Trybunału Konstytucyjnego, prawda, że tam są jacyś sędziowie i że tam czy mają nominować prezydent, czy, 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 czy Sejm, czy Senat, czy ktokolwiek tam, tam ich nominuje. To jest, i cały czas była rozmowa, że e, właśnie e, w Stanach Zjednoczonych, prawda, nominuje takiego sędziego e, prezydent, z tego co, co pamiętam, e, on po prostu go tam przedstawia kong- kongresowi. I oczywiście, tylko że ten sędzia, żeby do tego dojść, to musiał wygrać parę razy wybory. To nie, nie, nie jest człowiek kompletnie znikąd, wy nie wiecie, kto to jest, że oni samymi układami. To jest plus, minus jest taki, że ci sędziowie muszą zbierać pieniądze na kampanię, więc też są w jakimś tam stopniu gdzieś zależni od jakiegoś lobby, od czegoś, od tamtego i um, no wiadomo, tam gdzie są pieniądze, tam zawsze się zdarzają dziwne interesy. No ale wie, musimy wierzyć w jakąś taką dobrą stronę ludzką. No, wszędzie są plusy i minusy. Nie będziecie wybierać, też będą układy. Wybierzecie, no to są jakieś układy, no ale możecie wybrać, przynajmniej macie, macie wybór. No może między młotem i kowadłem, ale macie wybór. I teraz będzie taka sprawa, bo tu widzieliście tych, tych sędziów, to ich jest całkiem sporo. W większości ludzi to, to naprawdę nie chodzi. Chyba że mają jakiś Personalne e, sprawy związane, właśnie jakiś tam był jakiś wyrok, albo słyszeli o jakimś wyroku, albo się z czymś nie zgadzają, no to wtedy tam pójdą i coś tam postawią jakąś kreskę, ale normalnie ludzie to, to mają gdzieś tam sędzia akurat. No, no wolny kraj, nie musicie głosować. I jest także coś takiego jak wybory na szeryfa. Nie wiem, jaka jest kadencja szeryfa, próbowałam się dogrzebać, ale co źródła to mi podają inaczej. W niektórych stanach też są, to, to, to czasami są kadencje, czasami jest po tym, jak odchodzi na emeryturę. To jest tak, to jest tak dziwne, po prostu w zależności od stanu, od hrabstw, od wszystkiego. Ale mamy tu wybory nowego szeryfa i widzicie, są cztery nazwiska i teraz jest coś, co zachwyci, myślę, że zachwyci większość Polaków. Jest miejsce na wpisanie nazwiska, własną, własną propozycję. Jeżeli uważacie, że panowie, stróże prawa, żadne z nazwisków nie wam nie odpowiada, macie prawo wpisać własne nazwisko, znaczy własne, swojego kandydata. Albo własne, no jak jesteście tam uprawnieni. E, oczywiście nie, tam, tam ten człowiek musi spełnić jakieś kryteria, żeby być szeryfem. On tak nie może chyba być wy, wyciągnięty po prostu tak o. E, no i to jeszcze trzeba się umówić, że, e, że jakaś większa grupa ludzi wpisze to samo nazwisko, bo jak każdy wpisze nazwisko, e, nie wiem, tam swojej mamy, to, to nic z tego nie wyjdzie. Ale jest to taki moment, że można po prostu złamać lobby, czyli wpisać zupełnie inne nazwisko na y, karcie do głosowania, co ja się z tym nigdy w życiu wcześniej nie spotkałam i uważam, że to jest fajne. To znaczy, ym, jest to fajne szczególnie dla ludzi, którzy na przykład nie chcą podejmować żadnego wyboru i wpisują sobie cokolwiek, nie wiem, Zew Cthulhu na przykład, e, tam albo latający potwór spaghetti, bo chcą zaznaczyć po prostu swoją apolityczność. E, później są wybory, to też są, to, to są takie śmieszne rzeczy. Później są wybory na e, Property Appraiser, to jest... E, To jest rzeczoznawca tak naprawdę. Znowu można, e, można wpisać nazwisko e, własnego kandydata, jeżeli się że Państwo nie zgadzają. To są akurat chyba dwie panie. E, jeżeli się Państwo nie zgadzają z tym, co, co tam jest podane. E, no i są... E, to też jest bardzo istotne i myślę, że też bardzo dużo ludzi e, przyklasnęłoby temu pomysłowi w Polsce, że są wybory na szefa okręgu wyborczego, czyli kogoś, kto będzie liczył głosy, tak żeby nie było później awantury, że to jest jakiś tam nie wiadomo kto, kto tam dostał dodatkowe sto złotych i po prostu przeliczył to tak, jak przeliczył, albo nie przeliczył. I tak się zdarzały takie sytuacje, bo tutaj yy, jak kiedyś będzie, będziecie chcieli, to wam opowiem o tym, jaka była awantura o głosy z panem, z panem Bushem. To było z Bushem chyba. Jak to przeliczali wszystko, bo wydawało się, że, że ktoś sfałszował kwitki. I jest też taka sprawa, ponieważ Amerykanie szanują swój czas. Czas to pieniądz. Jesteśmy w kapitalizmie. To także tutaj jest, yy, yy, widzicie takie dodatkowe pytanie yy, a propos, yy, czy jakieś tam yy, urządzenia yy, na baterie słoneczne yy, powinny tam być zwolnione z podatku, czy coś w tym stylu, bo no, nie, nie, nie przeczytam tego wcześniej. No przeczytam, bo to dopiero co <laughs> dostałam to. Yy, I to jest yy, coś w rodzaju takiego referendum, że oni wykorzystują, że przychodzicie na te wybory, to oni wam przy okazji zadadzą takie pytanie. Pamiętam, że w poprzednich wyborach tutaj, które były Znaczy, jak mówię, no ja, ja chodzę na te wybory po prostu w, w towarzystwie. To nie jest tak, że, że, że ja zawsze, nie wiem, mogę głosować na przykład. Tylko chodzi o to, że, yy, że widziałam właśnie taki balet, jeżeli chodzi o yy, wybory poprzednie. Na przykład było takie pytanie, czy się zgadzasz na przykład na legalną marihuanę, albo czy się zgadzasz na marihuanę medyczną, albo czy się zgadzasz na małżeństwa gejów, albo czy się zgadzasz, nie wiem, na przeznaczenie, tam było podniesienie jakiegoś tam procentu P K B stanowego na, na jakąś ochronę parków. Jakieś takie, takie rzeczy. Chodzi o to, że oni, mamy referenda, a oni takie referenda to wciskają, uciskają do jakichś dodatkowych wyborów. No już przyszłeś, no to przyszedłeś, no to już, już zadaj konkretne pytanie i tu też jak widzicie jest i tak, nie, yy, nic więcej tam nie trzeba zrobić i taką kartę się oddaje. Jak, jak to wygląda, to ja mam nadzieję, że będę mogła i pójść i po prostu wam to sfilmować, bo to też jest strasznie śmieszne, jak to wygląda, jak to, jak to oddawanie wygląda całe. I, <laughs> i jak to później naprawdę, to jest bardzo śmieszne. Się bardzo, bardzo byście się zdziwili. No więc tylko wam tyle chciałam to pokazać. Na pewno jest ciekawe, że można wpisywać własne nazwiska. Na pewno jest ciekawe, że oni łączą to, to, to referendum, bo to jest, bo to jest oszczędność czasu i papieru. Pamiętacie, były jakieś referenda, jakieś tam, znaczy ja, nie, ja wiem, że referendum w sprawie wstąpienia do Unii Europejskiej to jest co innego, ale na przykład jakby było referendum w sprawie Brexitu w Stanach Zjednoczonych, to oni by to pewnie wypchnęli między szeryfem a rzeczoznawcą, czy chce, żeby wyszli, żebyśmy wyszli z Unii albo nie i tyle by było. Oni się tam chyba nie, nie, nie napalaliby się na jakieś specjalne kwitki i naganianie ludzi do urn, no bo to kosztuje, no umówmy się. E, więc to wam chciałam po- pokazać, mam nadzieję, że wam się podobało, że to jest jakaś ciekawostka, bo yy, ja się trochę, ja się bardzo interesowałam tym krajem, zanim, zanim tu wyjechałam. Um, tak jak chyba całe moje pokolenie, gdzieś żeśmy tam mieli w głowie, że Stany są fajne i trzeba, trzeba sobie zobaczyć, co to jest. Nawet jak niektórzy zmienili zdanie, to gdzieś tam wy, byliśmy wychowywani na amerykańskich filmach. E, I ja się z tym nie spotkałam nigdy w życiu. E, nie wiedziałam, że po prostu nie mają krzyżyków. Byłam tak zdziwiona, że nie mają krzyżyków, że po prostu myślę sobie, co to jest. I właśnie mi ludzie mówili, to jest karta do głosowania. Ja mówię, gdzie krzyżyki, nie? No dramatycznie. Dobrze, to tylko na dzisiaj. Dzisiaj tak trochę na szybko. Jak widzicie, czapka wróciła. Mamy dzień poprzedni. Eee, więc tak to wygląda. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze. Jesteście kochani, uwielbiam Was. Mam nadzieję, że będziecie mieć cudowny dzień, e, żeby spotkał Was znowu bardzo miło, przyjemnych rzeczy. E, ja wiem, że dzisiaj jest poniedziałek i do weekendu jest sporo czasu, ale na weekend po prostu przygotowuję Wam coś fajnego, ponieważ e, widziałam, że Wam się podobają takie kryminalne różne zagadki. I ja sobie postanowiłam teraz, że co weekend, przynajmniej raz w tygodniu, e, będę Wam robić tą właśnie taką serię kryminalną o takich właśnie różnych niewyjaśnionych, tajemniczych sprawach, więc mam nadzieję, że, że ten oczekiwanie na weekend będzie jeszcze mniejsze z tego tytułu. Dobrze, trzymajcie się, dzięki wielkie buziaki, pa pa.